Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś K dwa, mapa Ruinberg. K dwa, czyli nowy czołg premium ósmego tieru radziecki, który był dostępny na zeszłotygodniowej aukcji. Już w dniu drugim, zaraz po Małpim Królu, mieliście możliwość właśnie wylicytowania tego czołgu. Mm, tak naprawdę minimalna, e, kwota, która, którą mogliście zacząć tą licytację, to, to było osiem tysięcy golda. Do wylicytowania mm, było tak naprawdę dwadzieścia tysięcy pojazdów ty, tych czołgów. I tutaj gdzieś no, mam informację, chociaż mogę się mylić co do tego, nie jestem pewny, że no, aukcje wygrywały już ponad gdzieś tam kwoty około ośmiu, ponad ośmiu tysięcy golda, bo przypomnę tylko, że właśnie ten czołg mogliście licytować za złoto. Jeżeli chodzi o K dwa, to yy, czołg troszeczkę został oceniony przez wszystkich, no, że tak powiem, źle. Nie jest to jakiś czołg, który wymiata swoimi parametrami, ale tu zobaczycie bitwę, którą na pewno warto obejrzeć. Jak widzicie, jesteśmy na takiej topce. Mapa Ruinberg, czyli perfekcyjna mapa, perfekcyjne losowanie dla naszego bohatera. Mamy tutaj szósteczki, siódemki, jest też kilka ósemek w bitwie. No, dlaczego mapa perfekcyjna? No jest to czołg ciężki radziecki, który nie ma opuszczania działa, bo tak naprawdę chyba tam jest minus tylko sześć stopni. Gdzieś tam czym się może pochwalić, to chyba przede wszystkim pancerzem, chociaż teraz jak widzicie oberwaliśmy od T pięćdziesiąt dwa myślnik dwa, czyli amerykański czołg, niszczyciel czołgów. Także gdzieś tam pierwszy damage już oberwaliśmy. Co jeszcze? No czołg nie jest mobilny przede wszystkim, bo możecie nim jechać tylko trzydzieści kilometrów na godzinę do przodu, no i gdzieś tam dwanaście to prędkość cofania, oczywiście bez żadnych modyfikacji turba czy czegokolwiek. Alfa na tym dziale mamy tutaj sto dwadzieścia dwa, która zadaje średnio trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na strzał, na H E kach pięćset trzydzieści. Nie jest to też jakaś rewelacyjna wartość, bo przypomnę, że są ósemeczki, które tak naprawdę zadają więcej damage'a na strzał. No i penetracja. Słuchajcie, moi drodzy, penetracja dwieście trzy na zwykłym pocisku. To jest no strasznie mało, biorąc pod uwagę, że są czołgi, które tak naprawdę mają po te dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści. Są czołgi średnie, jak nie wiem, Lorka chyba ma około dwieście trzydzieści chyba na podstawie. Także to jest no wartość, która będzie zmuszała was do grania na goldzie, także Na tym goldzie mamy za, zaś dwieście siedemdziesiąt penetracji. Też nie jest to jakaś rewelacyjna wartość, no ale radzieckie czołgi w tych okolicach penetracji oscylują, jeżeli chodzi o penetrację na goldzie. Co jeszcze? Możecie dać naturalnie znać, czy braliście udział w tej aukcji, czy udało wam się właśnie wygrać, czy tam wygrać licytację właśnie związaną z K dwa, bo ja gdzieś tam sobie troszeczkę odpuściłem, no coś tam trochę golda miałem na koncie, ale jednak jakiś taki hype duży nie był na ten czołg, stąd też właśnie te oferty, które wchodziły po tam ponad bodajże osiem tysięcy golda, to nie tak jak w przypadku Marsa, jak w przypadku właśnie tym Progetto z tym specjalnym stylem, gdzie tam gracze <laughs> byli tak zdesperowani, żeby tylko mieć tego Progetto. Gdzieś tam czytałem, widziałem, że co niektórzy pięćdziesiąt czterdzieści tysięcy golda <laughs> potrafili wyłożyć na ten czołg, także tam to była desperacja spora. Tutaj no gdzieś tam ten czołg nie, nie, nie cieszył się gdzieś tam jakimś zainteresowaniem i stąd też te kwoty były dużo, dużo niższe. Jeżeli chodzi o załogę, to mamy tutaj załogę, która składa się z pięcioosobowej, że tak powiem, świty. Mamy tutaj dowódcę celowniczego, kierowcę i ładowniczego. Jeżeli chodzi o siłę ognia, tak jak wspominałem, trzysta dziewięćdziesiąt alfy, trzydzieści pocisków w magazynku, czas przeładowania bazowo około piętnastu sekund. Jesteście w stanie zejść gdzieś tam do jedenastu dwunastu sekund, jeżeli chodzi o yy, przeładowanie. Natomiast jeżeli chodzi o prędkość pocisków, no ten czołg właśnie wymaga takiej gry, jak tutaj widzicie, czyli miejskiej gry na blisko, ponieważ no ta celność jest troszeczkę słaba. Prędkość pocisków też nie powala, siedemset dziewięćdziesiąt na zwykłym metrów na sekundę i osiemset dwadzieścia metry na sekundę na hitach, tak naprawdę na goldzie. Jeżeli chodzi o żywotność, to mamy tutaj bazowo tysiąc sześćset pięćdziesiąt H P, ale jak widzicie, nasz bohater ma tysiąc osiemset czterdzieści, czyli tam ulepszenia polowe, to dodatkowe wzmocnienie, dające chyba tam na start od razu sto pięćdziesiąt hapsów. Także tutaj to troszeczkę zrobiło nam robotę. Jedyną zaletą chyba, jaką ten czołg posiada, to jest pancerz. Jak widzicie, w tej bitwie nasz gracz odbił już sześć tysięcy trzysta czterdzieści pięć. Teraz ta K W pięć całą bitwę niemalże nie jest w stanie nas przebić. Z przodu mamy pancerz tak naprawdę na wieży dwieście pięćdziesiąt, z boku sto sześćdziesiąt i sto sześćdziesiąt na tyle. Cóż jeszcze, jak widzicie, ta bitwa troszeczkę nie układa dla nas się korzystnie, ale nasz bohater, <laughs> no tutaj ta bitwa jest akurat chyba z bodajże z siedemnastego lutego, czyli to był tak naprawdę drugi dzień po tym, jak ten czołg pojawił się na randomach, jak te dwadzieścia tysięcy czołgów zostało przekazane graczom. No i gdzieś tam troszeczkę ci gracze Właśnie, jak widzicie teraz chciałem poczekać na ten moment gdzieś tam, no jeszcze nie wszyscy wiedzą, jak przebijać ten czołg i stąd też prawie siedem tysięcy odbitego damage'a naszego bohatera. Teraz jeszcze szósty kill na jego koncie, czyli mamy już specjalistę, pewnie wpadnie też Top Gun za ten damage. No i co? Pozostało tak naprawdę jeszcze pięciu rywali, szóstego wykończyliśmy, czyli być może, że też Kołobanow jeszcze wleci tutaj w tej bitwie. Zostajemy już teraz sami, bo J-Panther zniszczył naszą Artę M czterdzieści cztery. Tutaj też no na pewno tyle odbitego damage'a. No, zasługą tego jest to, że no, gramy na szóstki, na siódemki, które mają gdzieś tam mniej penetracji. Gdzieś ci gracze troszeczkę jeszcze pewnie nie wiedzą, jak przebijać ten czołg, tym bardziej, że jest to nowy pojazd. No i tutaj, jak widzicie na czacie, gość pisze, czy będzie Kołobanow. <laughs> Także już jest ciekaw. A wcale to nie jest jakoś tak nie do ugrania, ponieważ te czołgi są już troszeczkę obite, oprócz arty i gdzieś tam, nie wiem co to jest za czołg, ale już sobie zerknę. Basotto, czyli włoską szóstkę, gdzieś ona jest tam na full hubsie bodajże. Tu J-Panther coś tutaj kmini, próbuje jakoś objechać naszego kolegę. No i jeszcze Arta M czterdzieści cztery. Zadajemy mu damage. <laughs> Kolejny odbity strzał, jak widzieliście. J-Pantera nie przebija nas. siedem dwieście, pięć tysięcy dwieście zadanego uszkodzenia, siedem dwieście odbitego. Dajcie znać w razie W, jaka oferta za ten czołg na tego golda wam weszła. Oj, wysadzenie za dwieście trzydzieści osiem J-Pantery. Teraz M czterdzieści cztery znowu nas tutaj ogłusza. Psuje nam trochę tą bitwę. Tutaj Chiri nas nie przebija, Basotto też się odbija. Nie no, tylko Arta gdzieś tam nas ogłusza. My celujemy w Basotto, ale co to? <laughs> Nie mówcie, że ten pocisk w ogóle przeleciał nad tym czołgiem, nie wiem, poleciał w ziemię, nie, nie przyjrzałem się ku temu, ale to normalnie jest dramat. Patrzcie, Chiri nas nie przebija, Basotto wyjeżdża od przodu, Arta nas ogłusza. Kończymy tego Basotto. No i tak naprawdę pozostał Chiri i dwie Arty. Chiri nas też nie może <laughs> przebić. No to są jakieś jaja, osiem tysięcy sto odbitego damage'a, nie? No ten pancerz będzie wymiatał na tych tierach na pewno, bo no jednak gdzieś tam co niektórzy twierdzą, że gdzieś tam pancerz boczny ma troszeczkę zbliżony do I S A cztery. Jak widzicie, jest już dziewięć fragów na naszym koncie, teraz bez problemu prawdopodobnie wykończymy Chiri. Będzie dziesiąty kill, medal pula, moi drodzy, co tu się dzieje, z czternaście do czternastu. Kolega zrobił sześć tysięcy damage'a, odbił prawie osiem i pół tysiąca damage'a. No, moi drodzy, jest pull, jest Kołobanow, jest high caliber, na pewno jest stalowa ściana w tej bitwie, także no Działo się troszeczkę tutaj. Nie mówię, że kolega grał jakoś perfekcyjnie, bo gdzieś tam wyjeżdżał od boku, pokazywał gąsienicę, jak widzieliście, ale rywale <laughs> nie byli w stanie go jakoś spenetrować. Dajcie znać, co sądzicie o tej bitwie. Dajcie znać, jak wam się gra K dwa, ile żeście zapłacili golda za niego. No i cóż, trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi. Ostatni strzał, Arta ląduje w garażu, czyli też medal Pascucci. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!